Śląska Akademia Handlu Internetowego to ośmiu branżowych ekspertów, osiem dni szkoleniowych pełnych wiedzy i inspiracji, tytuł eMarketing Managera. Koszt udziału już od siedmiuset pięćdziesięciu złotych netto. Zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy.
Cześć, nazywam się Adam Misa i jestem trenerem podczas Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Serdecznie zapraszam Cię na mój warsztat pod tytułem Profesjonalny Facebook krok po kroku. Po moich zajęciach będziesz miał gotową strategię komunikacji social media dla Twojej firmy, będziesz wiedział, co działa, a w co nie warto inwestować w działaniach na Facebooku. Będziesz potrafił tak prowadzić komunikację, aby osiągać jak najwyższe zasięgi organiczne i budować społeczność ambasadorów Twojej marki w mediach społecznościowych. Ponadto będziesz potrafił zaplanować i realizować kampanie reklamowe w największym na świecie serwisie społecznościowym Facebook.
Cześć, nazywam się Bartek Ziemiański i jestem prelegentem Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Z przyjemnością zapraszam na kolejną edycję, szczególnie z tego powodu, że będę tam prowadził zajęcia związane z tym, w jaki sposób można wykorzystać LinkedIn do działań związanych z handlem internetowym. A konkretnie, tak jak LinkedIn może nam się przysłużyć do tego, żebyśmy umieli tam wyszukiwać, zdobywać i podejmować relacje z nowymi potencjalnymi szansami sprzedażowymi, czyli naszymi przyszłymi klientami.
Cześć, nazywam się Witold Chomiczewski i jestem radcą prawnym Kancelarii Lubasz i Wspólnicy. W ramach Śląskiej Akademii Handlu Internetowego prowadzę zajęcia z zakresu prawa w e-handlu. Na moich zajęciach dowiesz się, czym są dane osobowe, jak przetwarzać dane osobowe w ramach prowadzenia kampanii marketingowych w internecie, a także jak bezpiecznie sformułować regulamin sklepu internetowego. Zapraszam.
Cześć, nazywam się Magdalena Szyjka i jestem prelegentką podczas Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Zapraszam Cię na moje zajęcia E-mail Marketing w przedsiębiorstwie od A do Z. Na moich warsztatach dowiesz się, co jest ważne w budowaniu strategii e-mail marketingowej, po co w ogóle chcesz wdrożyć e-mail marketing w swoim przedsiębiorstwie oraz jak to zrobić. Powiem Ci, jak budować zaangażowanie i relacje z odbiorcami, jakie sposoby są najlepsze i mam nadzieję zainspiruję Cię wieloma przykładami.
Zapraszam Cię na mój wykład, na którym opowiem Ci, czym jest marka, na czym polega jej tożsamość i osobowość, jak budować jej esencję i jaką ważną rolę odgrywają dla marki benefity marki. Opowiem Ci również, jak budować odpowiednią strategię komunikacji marki z klientami, na których naprawdę Ci zależy.
Część, która przypadła mi w udziale, o której mam przyjemność, wielką przyjemność opowiedzieć, jest poświęcona zagadnieniom związanym z automatyzacją procesów marketingowych. Marketing Automation jest, można powiedzieć, takim wielkim mitem, a więc czymś, co nie zawsze jest zrozumiałe, nie zawsze wiadomo, jakie z tego są korzyści i nie zawsze wiadomo, czy akurat marketing automation jest dla mnie. Tak bardzo często przedsiębiorcy mówią. I na naszych zajęciach będziemy walczyć z tymi mitami, pokazując prawdziwe zalety, które można wdrożyć tak w jednoosobowych działalnościach gospodarczych, jak i w firmach większych, dziesięcio-, dwudziestoosobowych, ale też w takich firmach dość, dość dużych. Jest to niesamowita wartość dzisiaj w biznesie, kiedy działamy, działamy online.
Cześć! Nazywam się Robert Duda i chciałem Cię zaprosić na zajęcia ze mną podczas Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Dowiesz się, jak wykorzystać Google Ads oraz narzędzia S E O do tego, aby zwiększać ilość użytkowników na stronie i zwiększać sprzedaż. Poznasz także Google Analytics, aby sprawdzić efekty podejmowanych przez Ciebie działań komunikacyjnych i marketingowych. Serdecznie zapraszam do rejestracji na najbliższą edycję Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Do zobaczenia!
Dzień dobry, nazywam się Wiktor Tokarski, jestem coachem i trenerem biznesu. Zostałem zaproszony do Śląskiej Akademii Handlu Internetowego, aby podzielić się z Tobą moją wiedzą. Zapraszam Cię na warsztaty pod tytułem Jak skutecznie dzielić się wiedzą o e-marketingu w Twoim zespole. W czasie warsztatów dowiesz się, jaka jest różnica pomiędzy procesem uczenia się dzieci a dorosłych. Co potrzebne jest, aby skutecznie dorosłym przekazywać wiedzę oraz jak przygotować profesjonalną prezentację multimedialną. Serdecznie zapraszam. Zapisz się już dzisiaj i mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce na Śląskiej Akademii Handlu Internetowego. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.